Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud 600 935 876. Zadzwoń.
Góralski Przystanek to miejsce, ka spotka się z prawdziwą góralszczyzną. To nie ino sklep z wyrobami regionalnymi, ale też wypożyczalnia regionalnych strojów, komis rękodzieła ludowego, a nade syćko miejsce posiadów ludowych artystów. Góralski Przystanek. Przystoń, zachwyć się, kup. Pytamy pięknie. Nowy Targ, osiedle Bór 1A.
Dzisiaj w wiadomościach. Pierwsze zniszczenia halnego w Zakopanem. Mord w Nowym Targu. Mała manifestacja na Krupówkach. Dobry wieczór. Jest wtorek, 4 listopada. Sabina Buc. Zaczynamy. Halny, który dzisiaj nadciągnął nad Tatry, pozostawia za sobą pierwsze zniszczenia. Dzisiaj w Zakopanem runął dach pływalni, uszkadzając przy tym trzy zaparkowane przy budynku samochody.
Wyjątkowo silny podmuch halnego miał miejsce około godziny 15. Znacznemu uszkodzeniu uległ wtedy dach pływalni, która należy do Centralnego Ośrodka Sportu w Zakopanem.
Jest to dla nas problem, bo w grudniu dach obok był zerwany cały, czyli dach ten głównej pływalni. Zrobiony, póki co odpukać, no jest okej. Zobaczymy, jak dalej, bo mniejsza prędkość wiatru, ale no nie przypuszczałem, że będzie tak, jak jest.
Oprócz samego dachu wiatr uszkodził również system wentylacyjny na budynku, a co gorsza, trzy zaparkowane pod ośrodkiem samochody pracowników. Na szczęście w wyniku zdarzenia nikt nie ucierpiał, a podczas akcji strażaków z budynku ewakuowane zostało 10 osób.
To najpoważniejsze zdarzenie dzisiejszego dnia. W wyniku porywistego wiatru, myślę, że około 400 metrów kwadratowych dachu przewiązki, która łączy budynek hotelu z halą basenową, zostało zerwane. W tej chwili zakończyliśmy prace związane z zabezpieczaniem tej konstrukcji, która jeszcze pozostała na górze. Odgruzowaliśmy też 3 samochody, na które spadła konstrukcja tego dachu.
To niestety nie koniec porywistych wiatrów w górach. Najsilniejszy halny ma dopiero nadejść, a meteorolodzy zapowiadają jego nadejście na dzisiaj w nocy.
Nowy Targ czekał na tę chwilę od lat. W mieście w ubiegły piątek otwarto Małopolski Ośrodek Ruchu Drogowego, a już od wczoraj odbywają się pierwsze jazdy egzaminacyjne. Mariusz Opyt.
Minęły zaledwie 4 dni od otwarcia ośrodka egzaminacyjnego w Nowym Targu, a poczekalnia w budynku już wypełniła się kursantami. Młodzi ludzie dopiero zaczynający przygodę na drogach czują przede wszystkim stres, ale świadomość, że można zdawać u siebie, wiele ułatwia.
Pod względem technicznym jest na pewno lepiej, bo nie ma tych dojazdów i tak dalej. No i też, że w Sączu się marnowało cały dzień, a tak to tutaj przychodzi się bezpośrednio.
Ci, którzy mają już za sobą egzamin teoretyczny i praktyczny, przyznają, że zdawanie w Nowym Targu to przede wszystkim wygoda i mniejszy stres.
Jest mniej rond, dużo są łatwiejsze ronda, są tutaj węższe drogi tylko, reszta tak samo jest.
Ośrodek radzi już sobie całkiem dobrze. Dopiero teraz widać, że zapotrzebowanie na taki było ogromne i ludzie z całego Podhala, Orawy czy Spisza ściągają do Nowego Targu, by zapisać się na egzaminy.
Jest bardzo duże obłożenie. Dzisiaj do godziny 11 zapisało się 70 parę osób. Wczoraj zapisało się 100 osób. Ja myślę, że to lokalizacja, umieszczenie i budowa tego ośrodka to był sukces dla regionu.
Są również pierwsze statystyki na temat zdawalności prawa jazdy w nowotarskim ośrodku.
Pierwszy dzień, powiem tak, na egzaminie teoretycznym zdało 70%. 70%. Na dzień dzisiejszy troszkę to spadło. Spadło, nie będę mówił procentowo, bo nie jestem w stanie tak powiedzieć, ale tak pół na pół. Ja myślę, że to idzie w dobrym kierunku, jeżeli chodzi o jazdy praktyczne w mieście. Ludzie też zdają, różnie oczywiście, ale generalnie zdają.
Nowy Targ od dawna posiadał infrastrukturę drogową i warunki do tego, by jazdy egzaminacyjne mogły być tutaj przeprowadzane. Ale plany budowy ośrodka blokowała ustawa o bezpieczeństwie ruchu drogowego, mówiąca, że ośrodki egzaminacyjne mogą znajdować się tylko w miastach, które niegdyś były stolicami województw, kiedy było ich jeszcze 49.
Sejmik Województwa dostał uprawnienie do wskazywania miast, gdzie ośrodki egzaminacyjne mogą funkcjonować. Myśmy od razu ten moment wykorzystali do tego, aby w każdym subregionie, a w Małopolsce mamy tych subregionów wyodrębnionych 5, aby w każdym był i funkcjonował ośrodek egzaminacyjny, po to, aby z jednej strony zwiększyć dostęp dla mieszkańców danego powiatu, ale też trzeba powiedzieć sąsiednich powiatów do korzystania z tej oferty, która jest, a przecież dzisiaj nie ma się co oszukiwać, z tej oferty korzysta niemal każdy. Przychodzi 18-20 lat, pierwsza myśl, która jest, to <clears throat> trzeba iść na kurs prawa jazdy i go zdać. I myślę, że to dobra wiadomość dla mieszkańców Podhala.
Ośrodek egzaminacyjny w stosunkowo małym mieście, jakim jest Nowy Targ, może okazać się problemem dla reszty kierowców. Na ulicach na pewno pojawi się więcej elek oraz samochody egzaminacyjne. Jednak starosta nowotarski już zapewnia, że kierowcy większych zmian w ruchu drogowym nie zauważą.
Wiemy, że w pewnych momentach pojawiają się korki w Nowym Targu, ale w każdym mieście bywają korki.
Natomiast według mnie wpłynie to na podniesienie bezpieczeństwa nawet w tym terenie ruchu drogowego, ponieważ ci, którzy będą zdawać egzamin, będą się uczyć jeździć po tym terenie, po tym mieście i tu będą zdawać egzamin. Tak to wsiadali w samochód, jechali do Sącza i tam się uczyli i nawet nie wiedzieli, nie znali nieraz ulic Nowego Targu, gdzie żyją, gdzie mieszkają i gdzie się później poruszali.
Ośrodek egzaminacyjny w Nowym Targu to oddział terenowy Małopolskiego Ośrodka Egzaminacyjnego w Nowym Sączu i będą one działać pod jednym kierownictwem. Warto też dodać, że nowotarski oddział powstał zaledwie w 8 miesięcy.
Nietypowa manifestacja przeszła wczoraj ulicami Zakopanego. Kilka osób skandowało obraźliwe hasła w kierunku władz miasta. Można było spotkać się też z groźbami umieszczonymi na transparentach. Więcej o tym opowie Marcin Szkodziński.
Zakopane słynie z pomysłowych protestów. Były już taczki przed urzędem miasta, był też baran na sesji rady. Teraz przyszedł czas na trumnę. Ten nietypowy protest oraz kondukt pogrzebowy, który z trumną przeszedł spod oczka wodnego na Krupówkach do urzędu miasta, zorganizowała zakopiańska młodzież.
Nie chcemy, żeby te osoby, które zostały wybierane teraz jako burmistrz na przykład, nie został wybrany po raz kolejny.
W najprostszym tego słowa znaczeniu wpakowali nasze miasto do trumny.
Zakopane po prostu upada. Upada jego kultura, upada jego piękno. Po prostu nie chcemy do tego doprowadzić. My jako młodzież to musimy temu zapobiec, no bo jak widać, ludzie się boją. No i temu jest nasz nieliczna grupa.
Na protest przyszły zaledwie dwie osoby, które reprezentowały zakopiańską młodzież. Wszystko z powodu obaw o wyrzucenie ze szkoły. Gdyby nie pomoc ze strony członków obozu narodowo-radykalnego Podhale, protest by się nie odbył.
Młodzież się wystraszyła, no większość tych młodych ludzi się po prostu wystraszyli, że będą mieć problemy w szkołach, czy ich nawet wyrzucą ze szkoły w związku z tym protestem. Nas ze szkoły już nie wyrzucą, <laughs> więc my możemy sobie śmiało podejść.
W trakcie marszu z trumną po Krupówkach kondukt zatrzymał się przy słynnych schodach, które wybudowane zostały z naruszeniem prawa, a udziały w budynku posiada syn Janusza Majchra. Na schodach zapalono symboliczny znicz, a kondukt ruszył pod urząd miasta. Niestety osoby protestujące dotarły pod urząd godzinę po zamknięciu i nie zastały już burmistrza. Drzwi wejściowe także były zamknięte. Trumnę z klepsydrą informującą o śmierci ukochanego miasta Zakopanego pozostawiono na schodach przed wejściem do magistratu.
To były wiadomości Telewizji Podhale. Dziękuję za uwagę i zapraszam na jutro. Do widzenia.
Góralski Przystanek to miejsce, ka spotkŏ sie z prawdziwōm góralszczyznōm. To niy ino sklep z wyrobami regionalnymi, ale tyż wypożyczalniŏ regionalnych strojōw, kōmis rękodzieła ludowego, a nade wszyjsko miejsce posiadōw ludowych artystōw. Góralski Przystanek. Przystōń, zachwyć się, kup. Pytōmy piyknie. Nowy Targ, ôsiedle Bór 1A.
Najszybszy sposób, by cieszyć się ciepłem. Pianka poliuretanowa to ciepły dom w mgnieniu oka. Firma Holbud. 600 935 876. Zadzwoń.